Siemano, witajcie, z tej strony Mandat. Dzisiaj zagramy sobie FIFA czternaście i może zagramy w arenę treningową, tylko muszę wybrać piłkę. Tak, już jest wybrany Cristiano Ronaldo. No i muszę poczekać, bo dobra, wychodzi. Teraz muszę wejść więcej, żeby wy... i włączyć arena treningowa. I dzisiaj tak pogramy, a potem zrobimy karierę Ronaldo. Zrobię sobie kapki, kapki, pu, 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 pu. Hopsa. Proszę o lajka i subskrypcję. Do pięćdziesiąt subów proszę, żebym miał niby na ten y, live. Będę wam, będę grał w te rzeczy, które będziecie chcieli na PlayStation trzy. I wiecie o tym, że ten yy, macie, ja wam powiem w komentarzu, jakie gry mi działają, a jakie nie działają. Więc będziecie chyba pamiętać. Mam nadzieję, że zostawiliście lajka i subskrypcję. I więcej. I ja tutaj gram. Teraz może... Dobra, ostatni raz robię to samo, patrzcie. A co ty chcesz mi zrobić, bramkarzu? Rób kapki. Ja wam powiem, jak zrobić klapki. Jak macie Xboxa, to przytrzymajcie L T i klikajcie R jeden. Jak chcecie robić i tak właśnie, do, że się robicie kółka, to, zna, to musicie kręcić tym właśnie czarnym prawym przyciskiem, tak że niby o tak. Tak jak teraz drybluję. O tak macie. Dobra. O, gola strzeliłem, ale dobra. Teraz przenosimy się do kariery. Jestem już w karierze. Teraz kariera zawodnika. Tak, z Hiszpanii wybiorę. Pełne śmieci początkujące. Tak, dalej. Użyj prawdziwego zawodnika z Realu Madryt. Cristiano Ronaldo. Kontynuuj. Dalej. Tak, chcę jako Cristiano Ronaldo. Sprawdzony talent na nowy sezon. Kibice klubu Realu Madryt będzie, będą mogli oglądać w nadchodzącym sezonie występy znanego im już piłkarza po przedłużeniu kontraktu. Musi, y, pi, y, Piłkarz musi pokazać się w nowym sezonie jeszcze lepszej strony. Dostałem wspaniałą szansę i nie zawiodę nadziei pokładanych we mnie przez kolegów z drużyny i kibiców. Dobra, dobra, nie będę już całkiem czytać, bo mnie gardło zaboli. I wiecie, co macie dać? Lajka i subskrypcję. O matko, przyciszę tą konsolę, bo za głośna jest muzyka. Dobra. Cztery. Dobra. O. Lewan nie, bo ja już, kiedy, już kiedyś zrobiłem nową karierę. Wtedy z Lewandowskim. Dobra. Tryb kariery. Czekaj, to wyczyszczę już. Wszystko teraz. Czekajcie, zrobię malutką przerwę i wam pokażę, co napisałem. Znaczy powiem. Już napisałem kariera Ronaldo, zakończ. Stwórz nowy plik kariera Ronaldo. Tak. Dwa, zapisz, czekaj. Dobra. Macie tu dowód, że tak się ładuje jak w PlayStation trzy. To jest PlayStation trzy, FIFA czternaście. I dobra, już jesteśmy, dobra. Ciekawe, jakie ustawienie ma. dziewięćdziesiąt dwa overalla, Cristiano Ronaldo. Wzrost sto osiemdziesiąt pięć kilo i waga osiemdziesiąt. Dobra, moja gwiazda. Przeczytam wam to. Data pierwszy. Pierwszy. Dobra, nie będę już, trudno dla mnie. Przepraszam, że, na, że nie przeczytałem. Dobra. E, zaczynamy. Czekam na, czy będzie mecz. Dobra. Gdzie tu będzie mój pierwszy lip? A, bo ja teraz gram w lipcu dwa tysiące trzynastym. <clears throat> Przepraszam, że ziewnąłem. Dobra. Dla klubu i kraju. Zatrzymanie symulacji. To, dobra. Co tu jest? Żart. Co ty chcesz dla mnie? Dobra. Nie ma sprawdzy. Sobie w myślach przeczytałem. Dobra. Nie będę już oglądać wiadomości już później po meczu. Jakby co te, jest niby komentator, to jest Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz.
No i właśnie. I proszę lajka i subskry-, znaczy subs-, pięćdziesiąt subskrybentów do pierwszego lutego. Bo to pierwszy luty to było moja data dołączenia do YouTube'a. Właśnie, dobra. sześć minut już trwa ten film, dobra. Ile jeszcze, jeszcze nie ma meczu? A już się niedługo skończy lipiec. Jeszcze nie na pierwszego nowego czerwca, czy tam nie wiem, nie pamiętam. Co będzie niby po tym, po tym lipcu? Ciekawe co będzie. He. Czerwiec chyba. Już nie pamiętam. Sierpień, ja cię, panie. O. Już będzie mecz. piątego sierpnia dwa tysiące trzynastego roku. O, zagraj mecz. Dobra. Wybieramy najlepszy wtedy strój. Ten pomarańczowy. Łocie. O, przepraszam, to jest niebieski, to jest biały, to jest... Dobra, czekaj. To jest biały, to jest niebieski, to jest pomarańczowy, to jest... Dobra. Lepszego nie ma stroju, dobra. Tu już damy im domowy już tam. Graj kontrolowany będzie Cristiano Ronaldo. Tak, o to mi chodzi, panie Janie. Uff, o, muszę ten trening, bo jestem bramkarzem. Jest, obroniłem. Gdzież? A, w poprzeczkę, dobra. Nie będę już ćwiczył teraz. Idę do gry. Widzicie, to tak wygląda, jak się zaczyna. I Włodzimierz Szaranowicz. Czy głośnie wam, żeby było słychać komentatorów. Dobra. Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz. Dobra. O matko, dobra, pominę. Ja jestem lewym napastnikiem. Podaj! Podaj! Dobry. Leci Chris. Chris, nie! Co zrobiłem? Podaj. Podaj, brat. Hej, brat. Oj, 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 podaj! Aj, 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 zablokowali mu noga.
Tak, właśnie. Mówił Szaranowicz, że ta noga tylko, tylko każe wchodzić do tramwaju. To o to chodzi serio. Jak ja tramwajem jeżdżę gdzieś, to właśnie lewą nogę otwieram wprost, a nie w prawą. A jak ja zawsze chodzę, to prawą najpierw. Matko ty. Ciepanie! Dobra. Oj. Ojej. Oj, nie podawaj. Tak. Aj, blaja! Blisko. Dobra. Przepraszam, że tak zrobiłem. Dobra, jak wam przegłośniłem coś, to przepraszam. Już nie będę tak robić. Dobra. Oj, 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 oj. Cie panie, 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 oddawaj mi rower, oddawaj mi rower. Łocie, panie, łocie, panie, łocie, panie, łocie, panie. Wow, nie. Nie to po polsku nie, bo to jest po rosyjsku nie. Podaj, pojechali. Oj, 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 oj. Oj, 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 oj. Kurde. Jakby co, to ja jestem tym czerwonym y, trójkącinkiem, który teraz ma piłkę. Last night, if the world was ending, I wanna be next to you. Ooh. If the time was over, I wanna be next to you. Ooh. Now this is last night. O matko, ja się trybluję z nimi. Ajajajajaj. Źle. Teraz dwudziesta minuta jest w grze. Gdzie ty bramkarz? Oddaj mi piłę. Dziękuję, wszystko zjem. Oj, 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 oj. Oj, oj, oj. Dobra. Oj. Ojejku. Źle. Jeszcze zero do zera jest, matko. dwudziesta trzecia minuta.
O, leci. Chris. Stąd, gdzie ty przychodź? Blat! Bliat. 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 Ojej, niedobrze. Piłę! Daj! Daj! Kurde. trzynaście minut już się nagrywa ten film. I... Oj, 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 oj. O matko jedyna, o matko jedyna, czemu ty wypuść... Oddawaj mi piłkę. Muszę... Czemu ja zrobiłem ślizg? Dobra. Podaj. Broski. Ej, jak ktoś by chciał wspominać o Stumble Guys, to przypominam, że już jakoś mi wyszedło z bety. To może, to mój nick jest na... Jak chcecie ze mną zagrać Block Dasha, to mój nick się nazywa Adamek Fajny. Tak się nazywam. Na Stumble Guys. Znajomych. Jak ktoś ma Stumble Guys, to dobrze. O matkę, jakich bramkarz jest. Dobra, podaj, podaj, bro. No nie! Nie do mnie, serio. Podaj. Dobry! Oj. Oj, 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 oj. Oj, oj, oj. Źle jest. Dobra. Mm, oj, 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 oj. Ocie panie, ocie panie, ocie panie. Podaj. Podaj, broski. Podaj, no coś ty, podaj. Panie Janie. No nie! Czemu jest źle? Kolega. Ojeju. A co ty na co czekasz? Zaraz zobaczysz, jak Real ciebie podbije. No mamy smituliwa. Dobra. Dobra. Uspokoję się, uspokoję się. Biegnij, biegnij, Chris. Dobry. Dobra. To strzelam. No strzeliłem, mówił. Z trybunem.
Ajajajajaj. Blisko było, blisko. Terra luna, misieraro, bamba vera, para, ba, para, Dobra. I jedziemy. Kuru. Podaja. Podaj się. Podaj, dobre, dobry. Trudny dribbling. Jest! Zrobiłem! Gola, gola, gola. Drapu, drapu, drapu. To zrobił. Patrzcie, jaki gol. Jak słyszycie Dariusza Szpakowskiego chyba. Nie wiem, czy na pewno słyszycie. Przepraszam. Kajzerki mi przeszły. O, pierwsza połowa. No to dobra. To na drugą połowę. O, na drugą połowę. Muszę.
W tym spotkaniu Dawida z Goliatem tym razem cudu nie będzie.
Dobra. Już. I chyba słyszeliście przedtem Dariusza, czy tam Szaranowicy, przedtem Szaranowicza, a nie Saranowica. Mm. Eee, cię panie! Nie. M C W N C E E. Dzięki. Kurde, trudne. To się trudno bierze. Sika. Smokić, blokić, Luka, Modric, tap, tap, tap. Smokić, blokić, Luka, Modric. Smokić, blokić, Luka, Modric. Pepe. O nawet nie. O nie, będę musiał. Jak trafił! Khedira! Jaki ty dobry! Z rożnego! Patrzcie na potwórkę, ja podałem normalnie, a ten to... to, to, <laughs> nie no, najlepsze to są gole. Najlepsze. dwa do zera, jakie łatwe. Real Madryt górą. I Polska górą.
Polska jest najlepsza. Smokić, Blokić, Luka, Modric. Ta, ta, ta. Smokić jest, Blokić jest. Ta, ta.
Rozgrywa dzisiaj
Ach, dobra. Spokojnie na głowie mam koksu. Ana! Cię panie. Pojedyna. Pojedynek. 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 dziewiętnaście minut trwa już ten film. Hops! Ojej. pięćdziesiąt osiem minut trwa już ten, ten mecz niby, bo to już jest szybko ten mecz trwa. To co pięć minut się zmienia. Czy pięć minut będzie mecz trwał? Smokisz, blokisz, Luka Modric. Łop, panie.
Ale znakomicie to wyłapał.
No dawaj. Dawaj, dawaj. Już dwadzieścia, dwadzieścia minut już trwa ten film. Ja cię, panie.
Świetny odbiór na połowie rywala, jest szansa.
Łocie, panie pospolity. Dobra, co ja gadam? Się uspokoję. I daję radę. Opsa. Ojejku. O. O, jedź. Jedź, Ronaldo. Strzelaj! Jest! I on sobie robi tak, że chilluje sobie. Chilluje, chilluje, chilluje. Chodźcie na tą powtórę. Kederia już przychodzi, a on strzelił dopiero gola. Ale dobra, trzy do zera. Chodź mi tu, panie Janie. A, nie, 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 nie. Ale uspokoję się. O, chcieli mi strzelić. Podaj! Diego, no podaj. Diego Lopez. No podajcie! Panie Janowi. Panie Janie, panie Janie, prawa stać, prawa stać. Ręce mam na głowie, ręce... O nie, mam chyba kontuzję. O, chyba będę miał. Tak, bo mam krzyżyk na siódemce.
Biegnij! Dobrze, dobry! Blisko, no nie. I teraz schodzę.
Strzelić powinien szukać miejsca na oddanie strzału lepszą nogą.
Schodzę. I gdzie ja schodzę? Już ja miałem krzyżyk. O, już schodzę. Morata i Ronaldo. Dobra, wiecie co? Teraz symuluję cały mecz. I wiecie co robię? Dzięk- proszę lajka i subskrypcję. I już kończę film. Proszę o lajka i subskrypcję. Do pięćdziesiąt, pięćdziesiąt subów musi być do pierwszego lutego. I proszę tyle. Pa, pa.